Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Prawdziwego Życia Minecraft. No słuchajcie, jak dawno nie było prawdziwego życia. No naprawdę dawno go nie było na moim kanale. Pod ostatnim filmem wbiliście tyle wyświetleń, tyle łapek w górę, że normalnie widzę, że ta seria jest jedną z waszych ulubionych serii na kanale. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy taką mini promocję na łapki w górę, że jedna łapka w górę to było aż 75 dolarów właśnie w kolejnym odcinku. I za wasze łapeczki w górę otrzymuję tutaj 2,5 tysiąca dolarów. No naprawdę według mnie masa pieniędzy, więc odłożymy sobie tutaj do naszej skrzynki. No i tak, jaki mam plan dzisiaj? Oczywiście na samym starcie jedziemy do firmy, no bo jak to dzień bez pracy w naszej hodowli koni, no to nie normalnie to się nie klei. Więc od razu biorę sobie jedzenie z lodóweczki. Jeszcze chciałbym pójść, oczywiście obstawić troszeczkę kuponów na lotto oraz może, a to potem zobaczycie. Także co, ja jadę w takim razie koniem do pracy, jedziemy do pracy. Może słuchajcie, wezmę jeszcze trochę pieniążków, na przykład wezmę 20 dolarków. Polecimy jeszcze skreślić 4 kupony na lotto. Może coś wygramy, nie wiem. Jeżeli odcinek wam się spodoba, to możecie zostawić łapeczkę w górę. Pamiętajcie, jedna łapka w górę to 50 dolarów dla mnie w kolejnym odcinku, a tymczasem lecimy. Zbliżam się już właśnie tutaj do naszej stacji BP, jak widzicie. Mam nadzieję, że coś dzisiaj wygram. Ostatnio wygrałem dużo, ale też strasznie dużo pieniędzy wydałem na to lotto. Więc zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Wchodzimy, od razu bierzemy sobie 4 właśnie tutaj kupony na lotto. No i dobra, w pierwszym nic nie ma, w drugim nic nie ma, w trzecim nic nie ma, no i w czwartym... No słuchajcie, czego ja się mogłem spodziewać? No czego ja się w sumie spodziewałem, nie? No tak jak zawsze oczywiście nic nie ma. Także ja od razu biorę sobie konia, ok, i w takim razie jedziemy sobie właśnie do naszej pracy. Też jeszcze nie dostałem, co prawda, żadnej tak naprawdę informacji, że ktoś chciałby kupić konia, więc może jeszcze by się przydało jeszcze bardziej rozreklamować właśnie naszą właśnie hodowlę koni i mi się wydaje, że w kolejnym odcinku już będę chciał jakiegoś konia sprzedać. No nie wiem, zobaczymy. Słuchajcie, dojeżdżam już tutaj właśnie do naszej pracy, tak jak zawsze musimy przez przejazd kolejowy właśnie przejechać. No i proszę bardzo, wjeżdżamy na ulicę Wiejską, super konie, proszę bardzo, wjeżdżamy. Zobaczymy, ile mamy koników, bo albo 3, albo 4, już nie pamiętam. Chyba mamy 4. Dobra, w takim razie bardzo spoko. To ja w takim razie moim koniem wjadę sobie do boksa numer 4. No i co? Bierzemy się za jakieś mini, mini rozmnażanko, mi się wydaje. Każdego dnia musi być rozmnażanie. No też nie ukrywajmy, no rozmnażanie koni nie jest jakąś najciekawszą rzeczą na świecie. Więc teraz mam do was takie pytanie, czy może chcielibyście live'y właśnie z prawdziwego życia Minecraft, na których na przykład bym rozdawał ulotki albo właśnie rozmnażał takie konie. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym, a tymczasem ja właśnie tutaj się biorę, czekajcie, one są chyba wszystkie oswojone.
Z tego co wiem, tak, ten jest oswojony, ten zresztą też, dobra, w takim razie rozmnażamy, musimy na niego naklikać trochę, a i zobaczymy, czekajcie, o dobra, jest i teraz na tego, halo, halo, czemu to się nie klika, halo, a nie, bo ja go muszę, chyba, o dobra, teraz jest osiodłany, dobra, i teraz muszę na niego kliknąć, no i proszę bardzo, w tym momencie, i proszę bardzo, mamy nowego konika, super, w takim razie idziemy do właśnie drugiej zagrody, kolejnego konia rozmnożyć, nie wiem, czy te też są chyba, nie wiem, czy są w ogóle oswojone, mam nadzieję, że są. Zobaczymy sobie ten, czy jest oswojony, no raczej jest, w takim razie klikam oczywiście i klikam, proszę bardzo. I mamy kolejnego konia, proszę bardzo. Patrzcie, jak to szybko w ogóle idzie. No i mamy już, moi drodzy, 6 koników. Dobra, w tym momencie mi się wydaje, że zrobię sobie tak, że wezmę sobie te małe konie na smyczkę i po prostu przeprowadzimy je sobie do nowej właśnie zagrody, w której te koniki będziemy już rozmnażać właśnie w kolejnym odcinku dalej. Ponieważ jako, że mamy aż 6 tych zagród, to mi się wydaje, że no te koniki możemy sobie na spokojnie przeprowadzić. Na razie jakiegoś tłoku nie ma, więc jak będzie więcej koni, to oczywiście będę dawał tak po 3-4 do jednej zagrody. No ale na razie jest okej, w takim razie odpinamy. O nie, koń mi uciekł, halo, akcja ratunkowa, dobra, <laughs> bierzemy go na smycz. Ja nie mogę, konie w ogóle mi uciekają. Dobra, w takim razie już tutaj zamykamy. Proszę bardzo, okej. No co jest, halo? Ty koniu zły normalnie, dobra. Trzeba go będzie inaczej załatwić. Patrzcie, jak go załatwię tutaj teraz i teraz zamykamy. Nie ma takiego normalnie tutaj. O, ha, patrzcie, jak go załatwiłem. Dobra, w takim razie wychodzimy i tutaj nie uciekaj, bo za chwilę jeszcze do tego konia dojdzie jeszcze jeden mały konik, więc bierzemy go sobie. Proszę bardzo. Nie, nie, nie tego, nie tego, dużego nie. Dużego nie czekajcie, bo mi ucieka. Ja nie mogę, co się dzieje? Duży, idź stąd. Dobra, idziemy, bierzemy sobie małego konika. W takim razie to już mi się wydaje, możemy zamknąć, okej. I w takim razie przechodzimy. Boję się, że one uciekną. Nie, no to jest tragedia. Tragiczne, to jest po prostu tragiczne. Koń mi w ogóle ucieka, dobra. Nigdy więcej takich akcji. Dobra, w takim razie ja tak, ja sobie to mi się wydaje odłożę. To jedzonko dla koni również sobie mi się wydaje tutaj odłożę. Weźmiemy sobie jeszcze ulotki, jak będę chciał jeszcze bardziej właśnie rozreklamować nasz biznes. No i co, jedziemy w takie jeszcze jedno miejsce, które chciałbym dzisiaj załatwić. A tym miejscem jest sklep meblowy, słuchajcie, sklep meblowy. Jak pamiętacie, w tym sklepie również mają takie usługi, że mogą montować różne rzeczy. A jak wiecie, ja chciałem sobie od dawna zamontować w moim ogrodzie właśnie basenik, nie? No i oczywiście sam tego montować nie będę, mi się wydaje, że nie będę się bawił w takie coś, więc muszę kupić wszystkie materiały. No i mi się wydaje, że musimy zlecić komuś właśnie wykopanie tego całego basenu, wyłożenie go płytkami, żeby wszystko było perfekt. A przy okazji trochę ulotek porozdaję. Dobra, w takim razie jedziemy już sobie do banku. Stamtąd musimy wziąć pieniądze, zakupić materiały.
W ogóle na właśnie wykopanie tamtej dziury i w ogóle tam wyłożenie płytkami itp. itd. Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam do Super Konie SA, najlepsza hodowla koni na świecie, tanio, tanio, konie, konie za 3000, zapraszam, zapraszam, najtaniej w mieście, zapraszam konie, tutaj dzień dobry. No i dobra, w takim razie jedziemy sobie do banku, potrzebujemy pieniędzy i słuchajcie, już obmyśliłem, czym byśmy chcieli wyłożyć sobie basen. No, mi się wydaje, że wezmę 5000, raczej więcej nie będę potrzebował. Dobra, w takim razie jedziemy. No i słuchajcie, pierwszą rzeczą, jaką bym chciał kupić, to są właśnie te oto tutaj panele kamienne, które są swoją drogą bardzo drogie, bo kosztują właśnie tutaj 20 dolarków za sztukę, czyli tylko 10 sztuk kosztuje aż 200 dolarów, więc obmyśliłem wszystko i weźmiemy sobie 100 właśnie takich płytek. Proszę bardzo, jest 100, jest 100 i tylko i wyłącznie za to płacimy aż 2000 dolarów, więc proszę bardzo, daję. A jeżeli chodzi o oświetlenie pod basen, to mi się wydaje, że basen sobie oświetlimy naszym oświetleniem LEDowym. Tak jak pamiętacie, około 10 odcinków temu, strasznie dawno, kupiliśmy sobie właśnie oświetlenie LEDowe. No i mi się wydaje, że ono się idealnie wpasuje właśnie do naszego basenu, żeby go jakoś fajnie oświetlić. Dobra, w takim razie ja to oddam do banku. A mi się wydaje, że ekipę remontową zatrudnimy już sobie w kolejnym odcinku. Także co, ja wracam już sobie do domku. No i już tutaj, jak widzicie, zaparkowałem koniem. No to co, teraz wracam do domu. Odłożę sobie te płytki zamontuje oczywiście moja firma remontowa, którą zatrudnimy sobie za odcinek. Ja wam tymczasem dziękuję za oglądanie tego filmu, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, ja się z wami żegnam, na razie i cześć!